Zastanawiałeś się kiedyś, co możesz tracić, ignorując nauki tych, którzy żyli dłużej? A co jeśli mógłbyś uniknąć poważnych błędów i przyspieszyć swój sukces, po prostu słuchając tych, którzy przeszli długą drogę? Starsi ludzie skrywają cenne lekcje, które zdobyli przez dziesięciolecia zwycięstw i trudności, a które mogą całkowicie odmienić twoje życie. W tym filmie podzielę się z tobą najpotężniejszymi lekcjami, które oni się nauczyli, lekcjami, których raczej nie usłyszysz nigdzie indziej. Jeśli stoisz przed trudnymi wyborami, chcesz poprawić swoje relacje lub szukasz nowego celu w życiu, ten materiał jest właśnie dla ciebie. Zostań ze mną do końca, ponieważ ostatnia lekcja ujawni najpotężniejszy sekret szczęścia i spełnienia. Razem odkryjemy te skarby. Scena 1. Największy sekret, o którym mało kto wie. Czy wiesz, że czas jest naszym najcenniejszym zasobem, a mimo to najczęściej go marnujemy? Starsi ludzie uczą nas, że każda sekunda się liczy. Każda decyzja to jak zasianie nasionka. Może rozkwitnąć w coś wspaniałego lub zwiędnąć z braku troski. Czy sadzisz odpowiednie nasiona? A co jeśli powiedziałbym ci, że istnieje prosta strategia, którą oni stosują, aby cenić czas i unikać żalu? Zostań ze mną, to może zmienić twoje spojrzenie. Scena 2. Prawdziwa wartość relacji. Starsze osoby zawsze mówią, że życie to przede wszystkim ludzie. Wiedzą, że na koniec dnia to nie majątek decyduje o wszystkim, ale wspomnienia i relacje. Ile czasu poświęcasz osobom, które kochasz? A co jeśli ignorujesz kogoś ważnego, nie zdając sobie z tego sprawy? W następnym punkcie pokażę Ci, jak te relacje mogą być kluczem do pokonania nawet największych trudności. Scena 3. Arę pędzenia, które możemy uniknąć. Jedną z największych lekcji, którą dzielą się starsi ludzie jest: nie pozwól, aby strach cię sparaliżował. Nie żałują tak bardzo tego, co zrobili, ale tego, czego nie zrobili. Zastanów się, co byłbyś gotów zaryzykować dzisiaj, gdybyś wiedział, że porażka jest częścią nauki? Nie martw się, za chwilę podzielę się z tobą sekretem, który oni stosują, aby przekształcać żale w cenne lekcje. Nie przegap tego. Ważne ostrzeżenie. Zostań do końca, bo w ostatniej sekundzie ujawnię coś, co zmieni twoje życie. To coś niesamowitego, a nie zapomnij subskrybować i kliknąć lubię to.
Scena 4. Odporność jako kluczowa umiejętność. Starsze osoby uczą nas, że odporność to nie coś, z czym się rodzimy, ale coś, co budujemy. Przez całe życie nauczyli się, że każde wyzwanie to szansa na rozwój. Strach przed porażką zniknął, a otwartość na zmiany sprawia, że stają się silniejsi. Jesteś gotów postrzegać swoje trudności jako szansę? To jeszcze nie koniec. Za chwilę podzielę się z Tobą sekretem dotyczącym szczęścia, który może być kluczem do transformacji Twojego życia. Scena 5. Dziedzictwo, które ma znaczenie. Co myślisz, gdy słyszysz słowo dziedzictwo? Starsi ludzie wiedzą, że prawdziwy wpływ nie polega na tym, co zgromadzimy, ale na tym, co zostawiamy innym. Może to być rada, historia lub przykład do naśladowania. Co robisz teraz, aby zostawić pozytywny ślad w życiu tych, których kochasz? Zanim zakończę, podzielę się z Tobą ostatnią, najbardziej transformującą nauką, którą oni przekazują. Będziesz chciał tego posłuchać. Starsze osoby to prawdziwe żywe biblioteki, a każda rozmowa z nimi to otwarcie drzwi do nowych lekcji. Największa lekcja? Żyj tak, aby twój teraźniejszy moment był solidną podstawą pod przyszłość. Priorytetuj to, co naprawdę ważne. Kochaj głęboko i nigdy nie przestawaj się uczyć. Jeśli ten film przyniósł ci wartość, podziel się nim z kimś, kogo kochasz. Rozprzestrzeniajmy tę mądrość, aby więcej osób mogło żyć lepszym życiem. Im więcej czasu kobieta spędza bez związku, tym coś niesamowitego zaczyna się dziać. Im dłużej kobieta spędza czas bez związku, tym bardziej coś niezwykłego się dzieje. Wiesz, co to takiego? To nie samotność, jak wielu myśli. Badania pokazują, że zaczyna odkrywać niesamowitą autonomię i siłę emocjonalną. Staje się bardziej pewna siebie, bardziej wybiórcza i, co najważniejsze, bardziej zharmonizowana ze swoimi prawdziwymi wartościami. To obala wszystkie stereotypy. Sekret szczęścia nie polega na znalezieniu kogoś, ale na znalezieniu siebie najpierw. Podoba Ci się? Zasubskrybuj i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnego filmu. Uwaga! Zwróć szczególną uwagę. W ciągu najbliższych 3,1 sekundy pokażę Ci coś niesamowitego. Chcesz uzyskać dostęp do metodologii certyfikacji Google, dzięki której możesz zarabiać 3, 5, 10 tysięcy euro, a nawet jeszcze więcej? To metodologia, którą zna bardzo niewiele osób. Prawdziwy błękitny ocean. Wiele osób potrafi zarobić na niej naprawdę świetne pieniądze. Ale pamiętaj, to nie jest szybka kasa. Łatwe pieniądze nie istnieją. To coś, co oferuje sam Google, a mało kto o tym wie. A najlepsze jest to, że każdy może zastosować tę metodologię.
Cały proces przedstawiamy w e-booku. To coś, na co obecny rynek ma ogromne zapotrzebowanie, wielka szansa dla Ciebie. I nie musisz sprzedawać kursów, ani niczego podobnego. Wszystko możesz robić z domu. Oryginalna cena e-booka wynosi 147 euro, ale zapłacisz tylko połowę tej kwoty, czyli 73 euro. W rzeczywistości nawet tego nie zapłacisz. Kwota, którą zapłacisz, to jedynie 9,97. To prawie za darmo, biorąc pod uwagę wartość, jaką dostajesz. A do tego otrzymasz super bonus 100% za darmo. Twoje ryzyko jest zerowe, ponieważ po zakupie masz 7 dni gwarancji zwrotu pieniędzy. Otrzymujesz dostęp do całej zawartości i bonusu, a jeśli nie będziesz zadowolony, możesz poprosić o zwrot pieniędzy. Spiesz się i zdobądź e-book w cenie promocyjnej. Ta oferta może zniknąć w każdej chwili. Kliknij w link w pierwszym przypiętym komentarzu.